Witam wszystkich. Teraz idziemy do trolla. Trolla, którego w książce wypuścił... Nie powiem kto, bo to tajemnica. Nie chcę wam zdradzić, kto jest tutaj głównym czarnym charakterem.
Harry, what's that smell?
Daję Julce do gadania.
Ron pyta się, co tak śmierdzi, chyba właśnie się dowiedział.
This way, Harry.
Jak taki grubas może przez coś takiego przeskoczyć? On powinien wpaść w połowie takiej dziury. Filip jedną fasolkę ominął. No dobra. Oho, oni idą na boki, a on wpadnie do łazienki. O, jest wpadł, właśnie już wpadł. O, to będzie dobre. To będzie najlepsze, jak będzie krzyczeć, że nie rusza ustami.
Troll is enormous!
Zobaczcie. Zobaczcie.
Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him in the head. Wingardium Leviosa!
Dobra, no to tutaj musicie... On rzuca w Rona albo w was. O, trafił Rona.
Wingardium Leviosa!
Rzuca różnymi częściami, jakby to powiedzieć, łazienkowymi. I trzeba jej po prostu flipendo je rozwalać. Niby a Ron w tym czasie Wingardium Leviosa musi zaczarować maczugę trolla, żeby ona walnęła go w łeb. No i to ja... To niby nie jest takie strasznie trudne, ale i tak ja tego strasznie nie lubię.
Wingardium Leviosa!
Więc Filip się tym zajmie.
W filmie wygląda to inaczej. Ron wtyka mu swoją różdżkę do nosa, a nie jego maczugę zaczarował. To znaczy możliwe, że zaczarował, ale włożył też różdżkę do nosa.
Hermione, are you all right?
Thanks for saving me. Is he dead?
I think he's just been knocked out.
Come on, let's get out of here.
Fajnie. Poszli sobie.
Exhausted from their encounter with the troll, Harry, Ron and Hermione returned to the Gryffindor common room and discussed the strange goings-on at Hogwarts. Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the Forbidden Corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw.
Up. Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan. It's Gryffindor versus Ravenclaw.
Lee Jordan, świetnie, bardzo się cieszę.
Let's play Quidditch! Was that the snitch?
Let's play Quidditch to znaczy gramy, proszę państwa?
Here comes the Ravenclaw Seeker. Here comes Potter!
Nie wiedziałam.
Potter's moving in for the kill. Here comes the Bludger! Come on, Gryffindor! Oh, sorry, Professor. Yeah! Potter has the snitch! Gryffindor wins again!
Świetnie.
My name's Lee Jordan, signing off.
Thanks to Harry's skill as a seeker, Gryffindor won the Quidditch match against Ravenclaw.
Na dzisiaj już wystarczy tego wszystkiego. Zapraszamy do następnego odcinka.
Harry, Ron and Hermione spent most of their free time in Hagrid's room, trying to convince Snape that he couldn't keep naughty his beloved dog.
No, jeszcze pokrótce coś powiem. Przed nami ta część, której nienawidzę, część skradankowa, która jest łatwa, ale denerwująca, czyli Filch.
Eventually, after much coaxing, Hagrid agreed.
Przejdziemy ją za jakiś czas. Teraz wybieramy się na wakacje, więc dopiero gdzieś za miesiąc zrobimy
Harry wrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out.
kolejny odcinek. Myślę, że w czasie teraz wakacji zdołam parę odcinków...
Beauty cloak, said Harry. Very rare. There was a note with the cloak.
Choinka. W czasie wakacji zdołam parę odcinków Harry'ego przesłać, bo jeszcze żadnego nie przesłałem.
Your father left this in my possession, Harry wrote. Use it well. A very Merry Christmas to you.
I naturalnie życzę wszystkim miłych wakacji.
Harry tried on the cloak, while Ron and Hermione helped him prepare for the climb up the tower.
Chociaż nie wiem dokładnie, kiedy to usłyszycie, bo zanim prześlę ten odcinek, zanim mi się będzie chciało, to...
Be careful, Harry, said Hermione. You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you.
No dobrze, obejrzyjmy tylko ten filmik i...
Tylko jedna ukryta karta i jeden ukryty obszar, więc trudno nie jest tutaj.
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower.
Kartę umiem znaleźć.
He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs.
Jest w dosyć łatwym miejscu.
Norris.
To jest właśnie Filch, którego już poznaliśmy. Nie może nas zobaczyć, a jak nas dotknie, to już... Co tam jest wtedy? Koniec. Może jeszcze kawałek przejdziemy już. Tylko zrobimy kilkuminutową przerwę. Dobrze? No dobrze. W takim razie idziemy. Zasada jest prosta. Jak w skradankach, tylko to jest trochę łatwiejsze, mniej skomplikowane. Zakradamy się, rzucamy czar. Jeszcze, no tak. Mamy tutaj w zasadzie dwie drogi do przechodzenia. Góra i dół. Naturalnie górą jest... Tak, no jesteśmy w pelerynie niewidce, żeby nikt się nie zdziwił, nie widać nas, prawda? Więc najgroźniejsze jest dla nas to.
No one gets past Argus Filch and makes a fool of him.
Dźwięk. Właśnie teraz Argus Filch mnie złapał, bo nie doskoczyłem do biblioteczki. Rzucając czar, także jesteśmy widoczni.
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs.
No wiadomo, że wtedy ta różdżka Harry'ego świeci.
Norris.
To jest peleryna niewidka, która pojawia się już we wszystkich chyba częściach. W dwójce tak za bardzo jej nie używamy. W trójce też chyba nie. W każdym razie Harry mają od pierwszej części i mają zawsze. Wracam do poprzedniego wątku. Jak już mówiłem, możemy chodzić dwiema drogami. Górą i dołem. Naturalnie góra jest lepsza, bo nie grozi nam bezpośrednie spotkanie z Filchem. Które nie jest przyjemne, bo trzeba wszystko zaczynać od początku.
Where is he?
Widzicie, jakie tu jęki od Filcha pochodzą?
I don't find you, my stealthy little student.
Są zaledwie dwie fasolki. Jest to dopiero pierwsze pomieszczenie i najprostsze, prawda? Najlepiej z góry rzucić bezpośrednio Alohomora. On to chyba zauważy i tam pójdzie. Dlatego lepiej to zrobić z góry. Chwilę tu postoi, prawda? Wielki ochroniarz. I możemy iść tutaj. Zapis. Elegancko wchodzimy na górę. Filch, no wiadomo, woźny, nikt nie zna tej szkoły tak jak on chyba. Widać po niej, że już trochę tu pracuje.
Przechodzimy do pomieszczenia numer 2. Nie idzie tu i dobrze. Za jego plecami można chyba elegancko rzucić flipendo. On zajmie się tymi drzwiami, a my możemy na tym skorzystać. Może zdążymy. Tak, zdążymy spokojnie. Wchodzimy na półki. Świetnie. No, jak już mówiłem, ominęliśmy jedną kartę. Jestem... No, głupio mi trochę, że tej jednej karty wam nie zebrałem. Taki trochę niepełny jest ten mój poradnik, nasz. Ale trudno.
Teraz ja pogadam. Dobra, no to trochę ja osobiście także wybrałabym drogę tą na górze.
Intruder!
Bo na górze, nawet jak rzucasz czary, to odkrywa się Harry z tej peleryny, a Filch cię nie zobaczy.
Intruder! In the forbidden corridor!
Jeżeli jesteś na górze. Jak na dole i staniesz przed nim, to oczywiście, że cię zobaczy. I wtedy już po tobie, nie uciekniesz. Znaczy w sumie da się uciec. No ale jednak mile jest, jak nie trzeba przed nim uciekać.
What's going on? Who was that? Someone's got past me.
Minusem tej gry jest to, że Harry jest mniej widoczny. Znaczy tej części gry. Jak sama to przechodziłam, to tego nigdy nie lubiłam, bo on był... Średnio go widziałam. Jeszcze tu jest ciemno. To już w ogóle masakra.
Intruder!
Dobra, no to Harry rzucił flipendo.
Now, how can I get up there?
Ciekawe, jak ma się tam dostać?
No to teraz idziemy. Znowu Alohomora, Filch tu pewnie znów przybiegnie. Śmieje się. Ten Filch to czasami naprawdę mnie wkurza. Czasami nawet można się z niego pośmiać. Dobra, no to...
Aż mówisz, że tu wchodzi.
Teraz wchodzimy tutaj. I tutaj trzeba rzucić zaklęcie Flipendo.
Where is he? Pray I don't find you, my stealthy little student.
Dobra, musimy tu zejść i nie spaść. Dobra. To teraz jak widzicie, trzeba pójść tam, co się otworzyło. Nie, wrócić. Trzeba wrócić. I pójść tam, gdzie się otworzyło. Tutaj. Dokładniej. O, i następnie przejść z powrotem do tamtego pokoju i wejść po tych schodkach na górę. Oj, Harry, naprawdę niezły z niego czarodziej.
Podsiedzę na wietrze,
Ale w sumie zaraz spadł. Tutaj jest, trzeba rzucić zaklęcie Lumos. Tego lumosowego stwora.
Wskoczyć tutaj, po tych schodkach, co się pojawiły. Czy tymi... O, po tej łoty się pojawiły.
To chyba karta jeszcze.
Świetnie. Okej, to teraz idziemy tutaj i tutaj przechodzimy tu i chyba, no tu jest kufer, trzeba zeskoczyć na dół. To będzie karta.
Helga.
Filip może zobaczy, co to za karta.
Czy jeszcze tylko cztery, jeszcze tylko trzy, z czego jednej nie będziemy mieli.
Jeszcze tylko 3, ale nie będziemy mieli jednej. Więc w sumie i tak nie uda się. Bo w dwójce jest taki plus, że gdy już nawet jak się skończy gra, to możesz jeszcze chodzić i szukać kart. Jeżeli oczywiście nie były one na jakichś sprawdzianach albo coś, bo jeżeli tak, to już się ich nie znajdzie.
Też można. Na sprawdzianach można. Można powtarzać.
A nie, można, bo można powtarzać na sprawdzian.
Teraz są na przykład w komnacie tajemnic, pająka. I tych takich jak nie można
Nie można znaleźć tylko tych, którzy są tam, gdzie... No tam, czego nie można powtórzyć. Jeżeli są gdzieś poukrywane w Hogwarcie, to wtedy
Można sobie
to po prostu można szukać dalej.
I tak właśnie. Tylko my na końcu znajdziemy wszystkie.
Dobra. Teraz trzeba zaskoczyć tutaj, jak jest to zaklęcie. Nie, nie trzeba. Nie z tej strony chyba.
Bo na to trzeba.
Znaczy, nie na to. O, na to trzeba.
Otwieramy to, ten sekret. Za chwilę dojdziemy do wieży. Ale chyba na razie dam na chwilę pogadać Filipowi.
Witam. Wchodzimy teraz do wieży. W zasadzie to będzie koniec tej połowy misji z Filchem. Tu lepiej się osunąć w tą stronę. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Bo nie chce mi się znowu iść. Nie zauważył. Przeskakujemy sobie tędy, jak już się trochę oddali. I zrobione. No, Filch oczywiście. Pierwsza próba złapania nas.
Do you think I'm blind?
Zorganizowana.
I'm not letting anyone into that tower tonight.
Och.
To powinien sobie to powinien pomyśleć, że jest ślepy.
No. Zbyt młody to on nie jest, Julka ma rację. I oto ktoś nam pomoże dla odmiany.
Peeves, you'll be banished for this.
Ty go wyrzucisz.
That could come in handy if I have to distract Filch along the way.
Patrzcie, mówi. Ja bym tak nie hałasował. No właśnie, jak trzeba, to nie mówi, a jak trzeba, to mówi.
What's going on? Who was that? Someone's got past me.
Jesteśmy w wieży. Teraz tylko droga powrotna.
Ja myślę chyba na odwrót, jak trzeba, to nie mówi, a jak nie trzeba.
Chyba na odwrót albo nie. Każdy wie domyślnie, o co chodzi. Mroczne postaci zabierają smoka.
Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania.
Dlaczego? Dlaczego smoka kradniecie? Taki fantastyczny smok. Żeby mi go zabrać, to jest po prostu sadyzm. No teraz Filch wezwał posiłki. Kogoś, kogo nienawidzę. Ale to za chwilę. Teraz już chyba Filch nie będzie nic organizował przeciwko nam. Po prostu śledzimy go. Otworzy te drzwi, które były wtedy zamknięte.
Mrs. Norris, I could have sworn I heard footsteps in here, but...
O, przyszłe posiłki. Jeszcze groźniejsze od Filcha.
Yeah, blah. Let's check the library, my sweet.
Kochanie. Pojawi się kłódka chyba, bo takie niebieskie lata. Gonić go, zdążę, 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 zdążę. Szybko przeszedł, mrocznie się robi.
Aha! I've heard you for sure this time. Quick, Mrs. Norris, you keep watch from up.
Nie zdziwcie się, jak ona mnie złapie, bo ja nigdy